Oj, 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 poczekajcie, ktoś dzwoni. Kurwa mać.
Siemaneczko, siemaneczko, jest z wami Adi oraz nineCATS, gramy sobie Warframe.
A gramy sobie w Warframe'a. Tak.
Nie wiedzieliśmy, czy nam gra wystartuje, bo ja nie wybrałem mapy, tylko wybrał Nine, ale widzę, moja akceptacja nie była zbytnio wymagana, choć niby jej wymagali.
Bez znaczenia to nie było. Tak. A okazało się, że wszystko jest bez znaczenia tak naprawdę, co nie?
<laughs> Wyskoczyły. Tak.
O niczym tu nie decydujemy. Dobra.
Dokładnie, ale dobrze, bo nie miałem znaleźć tej mapy i tak, i tak. Uuu, ale znowu to pięknie wygląda, powiem po raz kolejny.
No, <laughs> idziemy.
<laughs> Na kusie tamtych mocy. Czemu ja kupiłem dwie rzeczy, mam tylko jedną?
A ja nie wiem. A ja mam dwie.
Patrz, ja kupiłem zespołowe leczenie i zwykłe, mam tylko zespołowe.
No, ciekawe. Ja mam dwie teraz.
Kurwiszcze.
Gdzie my mamy iść? Bo się zgubiłem.
Jak to się stało?
Tutaj na dół, co nie?
Nie, tym się nie martw, gdzie mamy iść, bo zawsze wszystkie drogi prowadzą do Rzymu.
Czekaj, czekaj, bo nie.
Patrz, jaka inna mapa, ne? Tak jeszcze nie było.
No, kompletnie. Wszystkie mapy są inne kompletnie. Strzelaninka? Gdzie ten chujafon strzela do nas? Na górze, tak? Czy to ty jesteś na górze? Kurwa, ty jesteś na górze, oni na dole strzelają. Ja pierniczę. Stupczanko.
Jakie się... Ty, tu jest jakiś teleport, mnie gdzieś przenosi tutaj.
No i ty nagle znikłeś, wiesz, w ogóle. Ja jestem, kurde, pod takim obstrzałem, że szok.
No. Bo tu jest jakiś teleport, ty. Byłem na dole, ciul, nagle byłem u góry.
Ale jajca. Ty, ja tak samo się gdzieś przeskoczyłem.
I to... I mnie to teraz zmyliło, wiesz, bo... Czuję się zniesmaczony.
Wiesz, najgorsze, że walczę tu sam z jakimiś chujafonami, mam już 40 energii.
A kurwa, gdzie ty jesteś właśnie?
20. Po mnie leżę.
Już? No ja pierdolę.
No mówię, kurwa, wiesz, dojechali mnie tu wszyscy. Leżę i czekam na ciebie.
Jak ja mam teraz do ciebie się dostać? Muszę zabezpieczenie, widzę, złamać chyba.
A wiesz, że tutaj czas się kończy do uratowania celu. Widzisz na górze ten pasek taki niebieski?
Dobra, złamałem zabezpieczenie. Może cię ożywię.
Dobra, już respawnuję się, bo już nie mam co zrobić.
Ciul, ale mi dojebał tarczownik.
Wskrzeszenie. Dobra, idziemy. Lecę.
Kurde, coś dzisiaj nie umie tego ogarnąć.
Trudny początek, co nie? Dostaliśmy w pierdol od razu.
Wypierdzielam.
Widzę cię przynajmniej. Tyle.
Cicho, bo tam jest tarczownik. Czemu się nie wskrzesiłeś? Energii.
Wskrzesiłem się.
Ale energii czemu sobie nie dojebałeś?
Ty, jak ja głupi jestem, widzisz? Straciłem wskrzeszenie. No nic, trudno.
A, i tak się pewnie jeszcze przyda.
Tu jeszcze trzy wskrzeszenia są, co nie?
Kurwa, nie umiem z tym tarczownikiem wygrać. No, załatwiłem chujafona.
Faktycznie masz rację, mogłem się sam sobie dołożyć energii. Czekaj, bo oni...
Ale ole, już było, minęło.
Ale nie, no, teraz przeżywam to teraz dalej.
<laughs> Gdzie ty znowu jesteś?
No nie wiem, idę gdzieś tam za tobą.
Chodź tutaj na górę, no. Tutaj coś leży pode mną, weź sobie to.
Amunicja pistoletowa. Dobra.
Ja pierdzielę.
Ale szybko dojechali, kurde.
Ale masakra.
A nie było, wiesz, nie było ich tak wielu, było ich tylko dwóch, szczerze mówiąc.
Szybko cię zajebali, szybko.
<laughs> Także, no tylko tam nie było się gdzie schować za bardzo.
Żartujesz. Twarde chłopaki.
Twarde, twarde. Wielkie byki takie.
Twarde chłopaki. No.
Waga ciężka, wiesz.
Ale kurde, fajne kolorki.
Jeszcze chciałem sobie kupić karabin, ale napisało mi, że nie ma wymaganego levelu.
A ja nie wiem, na którym levelu jesteśmy w ogóle.
Na pierwszym chyba.
Na dole strzela. Tak.
Bo coś chciałem kupić i pisał, że wymaga drugiego.
Ty czemu? A czemu my jesteśmy na pierwszym poziomie grając tą grę, kurwa, tak długo już?
Bo jesteśmy tacy wyjebiści. Nie wiem, chyba jesteśmy na pierwszym, mi się tak coś zdaje.
Tak, raczej na pierwszym, wiesz, tylko strasznie, że tak powiem, długo.
Długo, długo, czy niedługo? Jak się rzucił na moją szafkę, kurwa. Człowiek się szafkę wypatrzy, nawet się rzucą.
<laughs> A ja z tyłu, wiesz, tylko czajocha, aż uchylisz tam drzwiczki i od razu.
Patrzałeś na Dom Zły?
Nie, właśnie nie.
Ja wczoraj właśnie oglądałem.
Dobre?
<laughs> No, warto zobaczyć, warto zobaczyć. Aktorstwo przejebane tam jest.
Ale nie jest taki smutny taki film, bo mi się on taki smutny, ciężki wydaje.
Nie, bardzo wesołe.
Tak? A, to fajnie.
Znaczy idzie się pośmiać, ale ciężki, nie? O tak to powiem, nie? Wiesz, jak to czasami jest. Wal mu w plecy, jakbym się do mnie obrócił.
Wale mu wale.
Ciul, teleport, no kurwa!
No i patrz, znowu jestem tu sama.
Ale widzę cię, dobra.
A co to się teleportuje?
Jak to przenosi? Ja nie wiem.
Ty masz chyba... Używasz czegoś, wiesz, moim zdaniem.
A, sram, jak ja tylko je na kursora.
Używasz.
Jaki twardziel, no.
Są z tyłu.
Jeb, z tyłu wyszli. Ja tutaj mam gdzieś jakąś fajną rzecz, tylko nie pamiętam, jak jej się używało. Takie wbicie dzidy.
Ja tylko pod jedynką potrafię coś użyć.
A nie, bo może znowu to musiałem kupić. Może co wejście do gry to muszę kupić, kurwa.
Ja pod żadnym klawiszem nic... Niby mam jakieś rzeczy w pizdu, a potrafię tylko pod jedynką użyć.
A po... Czego?
Tylko wiesz, pod jedynką mam jakąś rzecz, a tak naprawdę mam przypisane jakieś dziwne niby różne rzeczy i...
Ja miałem pod czwórką czy pod jakąś, ale już nie pamiętam jak.
No mi nic to nie robi w ogóle. Patrz, mocniej odblokowana, mocniej odblokowana, nieodblokowana. Pod piątką. Nie wiem, kurwa, nic się nie dzieje.
Kurwa, zaraz czuję, że mi amunicji zabraknie.
Jak mocniej odblokowana do chuja. Odblokowane są.
Jeb, latające jakieś trolle, nie chcę ci nic mówić.
No widzę, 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 widzę.
No moc nieodblokowana, no kurde, nie odblokowałeś mocy, nie wiem jak to ci przekazać jeszcze.
Kurwa, strzelę. Dobra, zestrzelone.
Nastukawszy.
Tak. Myślałem, że mam odblokowane wszystkie moce, kurwa. Czekaj, rozglądnę się tutaj, bo to fajny teren.
Wszedłem w jego zwłoki.
No, ale ładnie to.
Uhu. Tu trzeba będzie łamać gdzieś zabezpieczenia.
Idę do góry. Okej, idę.
A tutaj jest łamarka zabezpieczeń. Łamie.
Amunicja do strzelby. A potem zbieram tą amunicję, a potem i tak mi brakuje.
Kurwa, ale zabezpieczenie.
Tu są jakieś drzwi, ale chyba to ty je musisz otworzyć może.
Kurde, źle nacisnął grzech. A już nie złamię tego zabezpieczenia nigdy.
Jak nie dasz rady, to ja złamię.
Jeszcze raz spróbuję, uwaga. Teraz będzie łatwiutkie.
Kurwa, gdzie ja jestem w ogóle? Ja się zagubiłem. Fuck, widzę, patrzę na ciebie z góry w ogóle.
Mówisz? Dobra, złamałem zabezpieczenie. Jak przed chwilą cię tu widziałem. Przeniosło cię? A, widzę cię.
No zobacz, no tutaj jestem.
Złamałem zabezpieczenie.
<laughs> Przed chwilą cię tu widziałem.
Chodź, drzwi są dupne otwarte.
Idę, no.
Co to za przenoszenie? To są jakieś pola siłowe.
Używasz na pewno czegoś.
Uuu. Jakieś pola siłowe.
A mnie nie przeniosło jeszcze, to jest dziwne.
Nie?
Nie. O, pali się.
Aha.
Dobra.
To dobrze czy źle?
Że się pali? Nie wiem, dobrze, bo będą kogoś uratować mamy, Adi.
Nie, że się nie przyniosło.
No bo nie mam tej umiejętności. O, szafeczki, szafeczki. Lecimy.
Odpierdol się, znowu nie wypatrzyłeś ani jednej.
Wiesz, że ten ogień napierdala po nas, ty.
Tak? No to...
Energia leci, patrz jak się palę, zobacz jak się palę.
No ja też się palę. Obyś kurwa spłonął w piekle za podpierdalanie moich szafeczek.
A, jeszcze jakaś otwarta jest, tego nie mogę wziąć, wiesz? O, nie wiedziałem, że ogień będzie raził takiego wojownika.
A co ogień? Kilać cię ma, kurde, kilać?
No ale wiesz, zobacz jak jestem uzbrojony przecież po pachy.
Zajebista gra, widzisz.
Jestem ten ruchomy rdzeń.
Ogień pali. Ja mam ruchomy rdzeń w majtkach.
Kurwa. <laughs>
<laughs> O, ale wyskoczyli. Napierdalanka.
Tak, i znowu jest ten latający patafion.
O, myślałem, że padnie. Jeszcze jeden jest.
A to ty jesteś, tak? Dobra, okej.
No dzięki, dzięki.
Dobra. Ty się jakoś faktycznie...
Jak dobra, jeszcze są. Co faktycznie?
Padł? Nie, nic, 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 ale go przeleciałem.
O jeb. Kto teraz nie będzie walczył taktycznie, zaraz ginie drugi raz.
Siekam ich normalnie, wiesz.
Słyszę, bo tak ci klawiatura napierdala, że trudno nie słyszeć.
Hehe. Kurwa, zdupczam. Powalczyłem.
Najpierw jesteś pies zaczepno-obronny.
Prowokator, a potem... <laughs>
Najpierw zaczepia, potem go trzeba bronić. Jeb, skrzyneczek nie otwiera. Muszę ci pomóc, bo kurwa...
Tarcza, zdupczam. Tarcza się skończyła.
Zginiesz w mękach beze mnie.
Muszę sobie tarczę podładować. Okej, lecę. Patrz, znowu się teleportowałeś do tyłu.
Kto ja?
No pewnie.
Nie teleportowałem się, jak poszedłem. Normalnie idę cały czas.
No kurwa, byłeś kawałek z przodu i skoczyłeś.
To ty się teleportowałeś. A!
No przecież widzę, co się z tobą dzieje.
Dobrze miałem.
Widzę, co się z tobą dzieje.
Dobrze miałem. To może taki lag jest?
Ty, może kurwa taki lag, ale nie. Wydaje mi się, że coś używasz jakiegoś.
Nie, ja teraz miałem wszystko dobrze, wiesz? Nie, teraz miałem wszystko akurat dobrze, że szedłem, szedłem i szedłem. Tak mnie...
Kurwa, nie trafiłem w przeciwnika.
Nie trafiłeś?
Mhm.
Czemu mnie to nie dziwi?
Ach. Znowu nie trafiłem chuja pana. Ciężko kurwa ustrzelić kogoś z miecza.
Może dlatego, że z miecza się nie strzela.
Może dlatego, że coś źle robię właśnie.
<laughs>
Czekaj, rozglądnę się. Tutaj mamy iść.
Tu musimy iść na prawo gdzieś, no.
Ale szukam, kurde, wiesz, schematów nowych. Zapaliłem się, zapaliłem się.
Podpal się najlepiej, podpal się.
<laughs> Kurwa, wiesz. Indiana Jones pełen poświęcenia w ogień od razu. Z tyłu ktoś...
A nie strzelaj do mnie.
Nie, to nie ja strzelałem, to nie ja.
Kurwa. To nie ty?
To nie ja. Widzisz?
A, tam widzę go, widzę, widzę, widzę. Można go olać w sumie.
Ale nie trzeba.
Dobra, rozjebałem go. Idź tam, pozbieraj kulki.
<laughs> Nie, to kulka czerwona to nic nie daje.
Dobra, jesteśmy. Nie widzę szafek.
Ciul zginął. <laughs> Zginął na początku misji w 5. sekundzie walki.
No to jeszcze nie rozgrzany byłem. Tutaj jest trzech atakuje. Dobra, wszystkich ich zajebałem. Ale pięknie. Jeszcze jeden został, jeszcze jeden został.
Bardzo ładne.
Zabiłem go też. Będziesz miał więcej dzisiaj w statystykach, bo ja asekuracyjnie bardzo gram po tej pierwszej porażce.
Tak? Mówisz?
Pewnie.
Gin szmato. Kurwa, trochę na nich trzeba wystrzelać. Obawiam się, że zabraknie mi zaraz amunicji. A to ty?
Obawiam się, że zdupczam do tyłu.
Obawiam się, że wyjebałem ci seryjkę, ale na szczęście się chyba nic nie dzieje.
Po co? Z boku nas zaszedł, z boku.
Fu, co się stało?
Po co ja biorę jakąś, wiesz, amunicję snajperską, jak w ogóle nie mam takiej broni.
No bierzesz, bo leży. Dobra, wydupiaj. Proponuję wydupczać.
Sporo ich tutaj jest, co nie? Czekaj, zajdę ich od drugiej strony. Ale kurwa nie dali się wydymać tak łatwo.
No już widzę, że chyba zaraz będę miał brak amunicji.
Powiedz, jak się doładować energią, bo nie wiem, jak tam stoisz.
Ja stoję zawsze zajebiście, nie wiem gdzie się patrzy, to pierdzielę, już pistolecik mam, także luz.
Na górze niebieskie tarcza, czerwone życie.
Niebieskie tarcze, czerwone życie. A, widzę, ale to tylko pokazuje mi, jak ktoś do mnie strzela.
Jak cały czas to kurwa przecież są na ekranie.
Nie, ja tego nie mam cały czas.
Cyferki 160, 195.
Gdzie? Aha, to.
Znaczy, ty masz inne, wiesz o co chodzi.
<laughs> Ja nie mam takich właśnie.
<laughs>
<laughs> Ile ty masz? Bo muszę porównać.
160 na 195, ale tarcza się ładuje szybko, co nie?
Uuu, to ty masz dobrze. Ja mam to drugie, ale ja mam pierwsze życie dopiero na...
Ale tu piękna bitwa. No kurde, leża różne rzeczy.
Atak klonów.
Nie mogę zebrać żadnych list. Co jest szafka, szafka. Jest, kurwa, jest amunicja, ale z dupy rzeczy wypadają.
Otwórz.
Co to jest?
O, przybyło mi energii.
Tak?
No.
I tak samo w sumie.
Kurwa, jak tu się zmienia karabin? Bo...
FM, tak?
F jak Fiutello. Nie wiem, czy mam amunicję tak naprawdę.
Tak. Co tutaj jest? Jakaś winda?
Mam.
Złam zabezpieczenie, łamię zabezpieczenie, hakuję. Ale proste mi się trafiło, na moim poziomie coś się trafiło.
Umiesz? Umiesz? Tak, tak, kurwa.
Poszło.
To super, super.
Dobrze, że mi proste dali.
Super, kruper. Uratuj cel, kurwa.
Chodź. A gdzie jest cel?
Gdzie ten cel jest jebany?
Nie wiem, nie wiem.
No niby jestem prawie na nim, ale...
Strzelają z daleka, strzelają.
To trzeba biec i go ratować, wiesz, bo inaczej przegramy.
Stoją na górze, trzeba spierdalać, tutaj postrzelają ostro, wiesz?
Nie, bo cel trzeba uratować.
To tak, no ale trzeba najpierw zabić przeciwników.
No chcesz, żeby zabili cel? Nie, właśnie oni go mogą już krzywdzić.
Wiesz, nie wiem. <laughs> Ranić. Leci za tobą jakiś latający.
No zajebaj mu, no kurwa.
Jebakam. Dobra, idę lewą stroną w takim razie. Nie ma tak się rozdzielić, kurwa. W największym ogniu wydarzeń, co nie?
No.
Dobra, ale widzę, że i tak spotkaliśmy się. Kurwa, napierdala celnie. Małpa jedna.
Jebany małpiszonek.
Ła, ale wypadło z niego coś fajnego, tylko że poleciało gdzieś w pizdu. Gdzie to wypadło? Chcę to mieć.
Odnoszę wrażenie, że części rzeczy tu nie mogę w ogóle brać.
Tak, w większości. Ja odnoszę wrażenie, że w większości.
Sporej części, no.
Biorę jakieś pierdoły, tylko amunicję i tyle.
Aj, podwinął się aż.
Czekaj, gdzie my mamy iść? Gdzieś tutaj jest ten cel, co?
No tam. Ciul, jeszcze się podjarczyłem, by to chuj.
No patrz. To cofa mnie. Gdzie to jest? Zejdę na dół, poczekaj.
Widzisz? Kurwa mać!
Co się stało?
Uważaj, uważaj. No, spłonąłem prawie. Uratujcie cel, uratujcie cel, a ja nie mam amunicji porządnej.
Dobra, okej.
Złam zabezpieczenia, nie złamałeś ich tutaj?
Czekaj, bo to już kurwa byłem. Czekaj, czekaj, bo mi się popierdoliło wszystko już.
Dobra, tu jakiegoś Waldemorda chlapnąłem w łeb. Tu jakaś niebieska kulka, może coś mi da.
A, wziąłem. O, złam zabezpieczenie, łamię, tak?
Otwórz szafkę, o, to otwieramy.
Czekaj, najpierw postrzeliwuję trochę chujów. Tutaj ktoś do mnie napierdala równo. I nie wiem skąd nawet.
Mówisz?
Mhm.
Do mnie raz napierdali krzywo.
<laughs> Do mnie prosto.
<laughs> Równo.
Okej, okej.
Dobra, ten tu załatwiony.
Okej, dobra. Kurwa, nieskończona liczba ich tutaj jest.
Ten tu załatwiony.
Ja go załatwiłem. Dobra, zhakuję to.
Tu trzeba złamać zabezpieczenia.
Opa. O kurwa, trudniejsze się trafiło.
Dobra, hakuję.
Ja też hakuję jednocześnie coś, ale jaja.
No kurwa, no bo to myślisz, że co?
Zhakowałem. Ja otwarłem.
Jest, złamałem.
Tu nic nie ma, kurwa.
Ale złamałem zabezpieczenia. O, szafka.
O, zaszedł mi od razu.
Widzisz?
Jebany. To była podpucha, wiesz?
O, szafka. Czwarta szafka.
Trafiły ci się szafki?
No pewnie, w chuj szafek tu jest przecież.
A, znowu łamię, to są takie, wiesz, ja też łamię teraz zabezpieczenie.
O, i to amunicja była. Łam, kurde, chłopie, zabezpieczenia. Gdzie mamy iść w tamtą stronę?
Okej, dobra, poszło.
By my side.
Ale nic nie ma w moich tych gównach.
Złam zabezpieczenia.
No kurwa, co za szafki mi dają? Czy szafki jakieś takie, wiesz, wielkie włazy.
Jaki pan, taki kram.
Aha, nie zasłużyłem. Trzecie zabezpieczenie już łamię.
Ciul, złamałem kolejne zabezpieczenia. A nic tu nie ma znowu.
Ale... No właśnie, ja nic nie znajduję.
Czas mój marnują.
Kolejne. Patrz, nic, kurwa, puste.
Uuu, mam coś ważnego.
No jak to? To czemu ja nigdy nic nie mam? Pierdzielisz mi.
Wow, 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 co ja dostałem.
Co dostałeś?
Tutaj gdzieś? No coś zajebistego. Nie strzelaj nigdy do mnie. Uratuj cel, jesteśmy mniej więcej na tym, ty patrz.
Myślałem, że wypadnie z ciebie coś, wiesz?
Szybko czas nam ucieka.
Kurde.
Gdzie ten kurwa jebany cel? U góry pewnie, wiesz?
Ale wiesz, że ja nie mam tego celu, ty, ja nie mam tego czasu, wiesz?
U góry, u góry, u góry.
No u góry niby. I teraz niby jest na poziomie, co nie?
No bo już znikło.
Na tym poziomie niby jest.
A skąd wiesz, że kiedy to jest na poziomie?
No bo nie ma żadnej strzałeczki nad tym, wiesz... Nad tym znacznikiem, co nie?
Aha, aha. Ale dupa mnie zaswędziała.
<laughs> Kurwa, gdzie to jest?
Au!
Szakuj ten, a ja szukam dalej.
Ze stresu. Złamałem kolejne zabezpieczenie i kurwa, znowu kolejne. Poczekaj, on jest niby naprzeciwko mnie.
Puste?
Nie, on jest teraz tutaj gdzieś.
Tu jest jedno na czerwono.
Uratuj cel, teraz się to zapaliło. Widzisz? Teraz masz ten napis.
Ja tego nie mam, wiesz?
To chodź do mojego miejsca zobaczyć.
Idę.
Kurwa! Patrz, pobiegnie naokoło. No co za człowiek. No jeb, teraz nie wie co biec.
Gdzie ty jesteś? Bo ja nie wiem, gdzie ty jesteś, co nie?
Jak nie wiesz, przecież widzisz mnie. Zielona kropeczka na mapie.
Gdzie jesteś? No kurwa mać, ty latasz w kółko ta kropeczka.
Ja stoję przecież, co ty pierdolisz?
Jestem, biegasz w kółko.
Ty latasz.
Dobra, jestem.
Jaki psychopata biega i mi powie, że ja biegam.
Okej. <laughs> Trzy ludki wokół ciebie.
<laughs> Może tutaj wyżej trzeba wejść po prostu jeszcze gdzieś, poczekaj.
Czekaj. Na dół, widzisz, pokazuje, że niżej. No ale dobra, przejdźmy to sobie w kółko.
A nie, teraz wyżej, teraz jestem na dobrym poziomie, ten cel się rusza chyba, wiesz?
Mi pokazuje, żeby niżej. Od razu jesteśmy na dobrym, ty.
A mi pokazuje, że jestem na dobrym.
Mi teraz też.
Uratuj cel mi teraz napisało, tylko gdzie on jest?
No co, cel jest zaraz za mną? Co ty?
Może ja teraz jestem znowu na nim.
No to masz troszeczkę i raz niżej, raz wyżej, patrz.
Raz w dupie, raz nie powiem gdzie.
Uuu, to takie, ja nie lubię takich rzeczy, wiesz.
Teraz niżej. O, teraz jest na moim poziomie. On tu gdzieś biega.
Kurwa, to musi być strasznie duży, że jak jest taki widoczny zajebiście.
Ha. A ja na to jak na lato.
No czekaj, no.
Wow, jakie tu są dupne jakieś drzwi.
Panel sterujący znalazłem. Czekaj, szukam jakichś rzeczy, ale...
Ale nie umie.
Tutaj gdzie jestem...
Uratuj cel mi znowu teraz pisze, poczekaj. Jak ja do tego chuja małego mam uratować?
Zboczyłem mocno. Tu nic nie ma, wracam do ciebie.
Tu są jakieś drzwi, patrzcie. Przejdę przez nie.
Jeszcze ktoś kurwa napierdala do mnie tam.
Tutaj można iść do góry.
Ta gra czasem taka nieczytelna jest pod tym względem, co nie? Coś przyjdzie gdzieś znaleźć, coś tego to.
Tak. Uratować coś przyjdzie. Tu byliśmy. To muszę wracać.
Jeszcze ktoś gdzieś strzela skądś, ale wiesz. A, wyszli znowu, no.
Mówisz? To dobrze, to dobry znak. No, no man.
Nie, nie dobry, bo ja tam byłem niepotrzebnie. Dobra.
Trzeba gdzieś wejść moim zdaniem jeszcze. Aj, do ciebie puściłem seryjkę.
No nic się nie stało.
Nie? Co złego to nie ja.
Ale leci kurwa kangurek. Ja, pioch się rozpadł pięknie.
A to co to jest tutaj za... Złam zabezpieczenie. O, złamałem jakieś zabezpieczenie.
Dobra, no to jeszcze łam, jak jakiś są jeszcze niezłamane.
Obejście.
Czekaj, z dołu, dobra, ja sobie złamam.
Jakieś obejście się zrobiło.
Dobra. Kurwa, no on się, wiesz, pojawia i znika w różnych miejscach, no. Co ja mam go gonić?
Mówisz?
No czekaj, gonię go jak zajączka.
Może nie wszystkie zabezpieczenia połamaliśmy.
Kurwa.
Uratuj cel.
No może, ale... Ciekawe, czy on mi się teraz nie pojawia.
Zabiłem następnego.
Tu na tym poziomie żeśmy wszystko zrobili.
Czekaj, tu jest, zapaliłem się jeszcze z tego wszystkiego. Tutaj byłem czy nie? Z tym chyba...
O, tu jest dwóch. O, jakieś drzwi fajne. Chodź tutaj.
Tak, idę. Idę, idę. Na górze jesteś?
To na pewno trzeba tu wejść.
Wyżej? Wyżej?
No. Wlazłem do drzwi. Chodź tutaj, czekam na ciebie.
A to chyba to jesteś tam, gdzie ja byłem już i strzelałem się z nimi, no.
Tak? To trzeba tam widocznie iść. Bo znowu stamtąd wyszli, no.
Myślisz?
Jakieś windy.
No nie wiem, ale zobaczmy.
Jeb, rozjebałem jakąś beczkę.
No, tutaj byłem.
Jak? Jak tu są jeszcze ludzie, to trzeba iść dalej po prostu, no.
Zobaczymy. No pocofłem się, wiesz, no cofnąłem się po prostu.
Aj, bo kurwa. Trzeba walczyć, Michał. Jak są wrogowie, to znaczy trzeba tam iść.
Nie wiem, to może być, wiesz, takie rozwidlenie. Czekaj, tu na dole zobaczę. Tu na dole nic nie ma.
Ciul, pistolet mi został tylko.
Tu coś jest? Nie ma. Zagadkowa ta gra.
Mówisz? Nie, no trzeba iść dalej prosto.
A, najgorsze są te logiczne gry, kurde, wszystkie. Poziomów tu i poziomów, w ogóle nie wiadomo, co się robić.
Nie masz tylko strzelać i iść do przodu.
Tak.
Nie ma zbytniej filozofii. Kurwa, może byś przyszedł tutaj powalczyć też, nie wiem co ty robisz.
No ja walczę cały czas. Ja walczę z przeciwnikami, z przeciwnościami losu walczę.
Tak? No to dobrze.
Tak, dobra, mam go.
Najlepiej jakby mi się...
Okej.
Kurwa, jeszcze nie ma amunicji.
Kurwa, ile ich tu jest. Gdzie ty w ogóle jesteś, że tak sam?
Weź cały ogień na siebie właśnie.
No właśnie wziąłem cały ogień na siebie.
A ja pozbieram wszystkie paczki, bo potrzebna mi jest amunicja.
A, to ty, dobra. Pozbieram wszystkie paczki.
Uuu. Uuu. Które nic mi nie dały de facto i nawet naboi nie będę pewnie dalej miał. A mam. Uuu, co tam eksplodowało?
Ło! A wiesz, możesz te beczki strzelać czerwone, co nie?
Beczkę rozwaliłeś. A. Nie strzelaj do mnie nigdy, to będziesz zdrowszy.
A, to ty tak tam.
Dobra. Idziemy tam dalej, bo cel się właśnie tam przemieścił, wiesz.
Gdzie się, kurwa, cel przemieścił?
No na wprost.
No to się wracasz teraz, co nie?
Mówisz? Nie, właśnie idę chyba... Nie wiem, zresztą już mi się to jebie, bo z dwóch stron to tak samo wygląda, ja wiem, o co ci chodzi.
No zobacz, chodź tutaj, zobacz, jakie fajne. Chodź tutaj. Zobacz, jakie fajne, patrz.
A, to muszę pobiec, żeby dojść.
Tutaj gdzie ja jestem, no. Ale fajny widok. Kurwa, leci na mnie jakiś kogut jebany.
Muszę ci pomóc, bo zaraz giniesz.
Ale chuja tutaj, kurwa, to jest, wiesz, jakaś odnoga ładna, ale tutaj pewnie nic nie będzie.
O, ale tu jest pięknie, richtig.
Mhm.
Pomogę ci, o.
Ładnie. Tutaj się, kurde, wiesz, nachapiemy.
Dobrze, trzeba tu iść.
Ciekawe. Coś czuję, że nie, ale zobaczymy.
Teraz tutaj widzisz, o, tu są dupne drzwi. O, tu jest szafeczka. Uch.
Tu jest jeszcze jedna.
No otwieraj szafeczkę jebaną. Nic w nich nie ma. Jestem zawiedziony.
Jebana gnida. Otwieraj szafeczkę, jebana gnida. Tu są dupne drzwi.
Chyba dobrze.
O, cofnij się. Otwórz. Otwórz, otwórz, śmiało. Ja będę cię osłaniał.
Ale nie mogę ich otworzyć.
Możesz, podchodzisz i się otwierają, wiesz?
Hehe. A coś się nie stało, no zobacz, a dobra jest. Co się stało, ty?
Patrz, teraz mi... Co?
Ja mam czarny ekran.
Jak czarny?
Ty, ja się dziś... Ja lecę w jakimś kosmosie, ty, nie.
Przeniosłeś?
Ja mam czarny ekran, wszystko się oddala.
No to dobrze.
No mnie nie ma, kurwa, normalnie na świecie, patrz. Ale i jazda, i wskrzeszenie, o. Ty jak ja zginąłem? Wiesz co, drzwi mnie chyba może przyczasnęły.
Kurwa mać, no możliwe. Poczekaj, niech mi się te drzwi otworzą, bo zaraz ja zginę. Ale jakąś osłonę ja mam za to.
Zacząłem lecieć w jakieś takie, wiesz...
Piekielną.
Kurwa, ile ich tu jest!
No dlatego trzeba... Teraz ja tak zginąłem samo. Chyba teraz mnie te drzwi...
Zaraz będziesz miał wskrzeszenie.
Teraz mnie teraz te drzwi jebane załatwiły chyba.
Kurwa, ale obrywam.
O jebane.
Zaraz się będę ratował, kurde, ale jeszcze dobra, spoko, wyjebałem ich wszystkich.
Bo te drzwi się tak pedalsko otwierają na sekundę.
Nie wiem, czy to te drzwi były na pewno, czy nie, ale...
Ale mogę strzelać, jestem w ciemności jakiejś, idę. Ja normalnie chodzę.
No, ale to zaraz cię, wiesz, zaraz, zaraz zginiesz.
Nie, ja nie ja. Nie jestem taki. Kredyty plus 6 jeszcze dostałem. Kredyty plus 10. Uratuj cel. Zaraz go uratuję.
<laughs> Jeszcze tam ty wiesz, tym gdzieś tam czarnej dziurze, czarnej dupie to uratujesz, tak?
No, skończę grę.
<laughs>
Ej, no kurwa, bez jaj, no jak to tutaj?
Zginąłeś już, czy nie?
Nie, no właśnie.
To ciekawe, ja szybciej, rób tam coś, żebyś zginął.
No ale co, no chodzę niby. Ciemność mam.
Ciemność widzę.
A podejdź do tych drzwi, co się otwierały i zamykały. Może muszą mnie dobić.
No poczekaj, bo już w pizdu daleko jestem.
Bo ja mam normalnie energii w chuj. To mnie martwi.
Kurwa, jakie to są dziwne rzeczy, tu w ogóle żadnych celów nie ma tych. Ja już jestem w ogóle gdzieś poza mapą. Nie, czekaj, co się tu dzieje? Ja pierdolę. Po co te mapy takie duże są, powiedz mi?
To jest Ja myślę, że to jest jakiś błąd w tej grze, z tym, co teraz mi się stało. Patrz, widzisz jakieś piksele?
Tak, no to jest jakiś bóg, co nie? Bo tam jakieś coś widać, jakieś poświaty, takie dziwne rzeczy.
Ta, ta. Kurwa, naprawcie to, ogarnijcie się ludzie, no kurwa mać, to jest profesjonalne nagrania teraz, co by ludzie czerni widzieli?
Wiesz, tutaj kasy, co można spłacić, a...
Chcą?
No co, żebyś kupował różne rzeczy za pieniążki.
Ja jedę. Pierdzielisz. Nie, to nie, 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 za takie coś to ja płacić nie będę. Ja mam dalej czarny ekran. Kurwa mać, drugi raz się tak wjebałem w tej grze, że nie mogę nic zrobić.
Jednak jest niedopracowana w ogóle.
Tak. Pamiętasz, że kiedyś nie umiałem wyskoczyć z jednej dziury.
Te początkowe zachwyty teraz, wiesz. Tak. Z czarnej.
Kurwa, no już zaraz nie strzymam. Jest tu samobójstwo, opcje wznów, przerwanie misji, opuść grę, zwal se konia, jeszcze powinna być opcja.
Ampułka detonitu. To jest to.
Przestywam nagrywać. Ty to nagrywasz i tak.
Mhm. Ja to nagrywam, ale ciężko to widzę skończenie tego, bo kurwa chodzę dziś po jakichś normalnie odbytach kosmosu, a wiesz.
Ja przypomnę wszystkim, którzy teraz dopiero włączyli odbiorniki, że jestem w czarnej dupie.
I ślepych kurwa zaułek. Mhm. <laughs> Odbiorniki.
Czyli w czarnej dziurze.
Prosimy nie regulować odbiorników.
<laughs> No.
Jestem gdzieś poza kurwa, nie wiem, mapą czy czymś.
Tak, ta gra tak ma po prostu.
Wracam się. A wpytę, że się wrócę, jak się drzwi nie chcą otworzyć. No to kurwa fajnie. Co to jest?
Przyjdź właśnie te drzwi otworzyć, przy których ja jestem.
Złam zabezpieczenie. I co, i dalej masz czarny ekran?
No. Najgorsze, że nie wiem co naciskać.
A, nie zdążyłem, spierdalaj.
Powinien być jakiś guzik, kurwa, samobójstwa.
Pewnie.
Czarny ekran.
Dobra, złamałem zabezpieczenie.
Uratuj cel, mi teraz pisze.
Chyba się wracam, nie wiem, bo w ogóle już nie poznaję tych terenów. Idę gdzieś tym...
Ja nie, nic nie poznaję, bo jest czarna. Kurwa, co za kutasowa gra.
Kurwa, wpadłem teraz ja w jakieś gówno.
I dobrze.
Ale żyję spokojnie.
Dobra, to idę sobie zrobić kawę, ty nagrywaj dalej.
Nie no, poczekaj, coś musimy zaraz wymyślić, co nie? Ja się wracam, jak gdzieś tam, wiesz...
No jak ja muszę wymyśleć, jak ja jestem, kurwa, w czarnej dupie.
Czekaj, jak szybko tego wiesz, nie.
Z tymi drzwiami był chyba jakiś błąd, wiesz?
Ty wiesz, te drzwi są zjebane, jestem przy tych drzwiach, one są zielone i mi się nie otwierają, wiesz?
No widzisz, one za chwilę się otworzą, one się za jakiś czas tak otwierają.
Popatrzcie. No, ciekawe, czy od tej strony się otwierają.
Tak, bo ja uciekłem raz.
Bo na razie nie bardzo się otwierają. O, tak się uchyliły i się zamknęły.
Tak? Bo ja tam może jestem przyciśnięty.
Mhm. Kurwa, otwierać te drzwi. No co za gówno. Jest, no i zamknęły się, nie zdążyłem przejść.
Może żebyś nie wpadł do czarnej dziury.
No zobaczcie, zobaczcie, one się uchylają tylko.
Albo właśnie wpadnij do czarnej dziury i nagramy ten, nazwiemy ten odcinek Czarna dziura.
Czarna dupa.
I tak się skończy odcinek.
Tak.
Jak będziemy obydwoje w czarnej dziurze.
A otwieraj te drzwi, ja pierdolę. To jest bardzo poważny bóg.
No pewnie, że tak. Jeszcze mi, biorąc pod uwagę, że ściągałem ostatnio patcha, kurwa, z milion giga do tej gry.
No, przeszedłem tam z powrotem. No jestem po drugiej stronie, ciebie tutaj nie ma bynajmniej.
A ja gdzie jestem? A idź do tej kropki. Nie widzisz mnie na mapie kropeczki zielonej? Bo ja ciebie widzę cały czas.
Nie, nie macie. Tak? No nie, no tutaj nie ma.
Ja widzę wszystko na tej minimapce. Znaczy czarna jest, ale widzę punkty na...
Zapierdalam tam, gdzie niby jest, wiesz, ten wskaźnik, co nie? O, chyba nic z tego czuję nie będzie.
Ale pojebane. Dobra, przerywamy, tak dasz odcinek, to jest dobre.
Albo nagramy jeszcze raz.
Jak jeszcze raz, kurwa, tyle przechodzenia?
No co takie gówno nieskończone damy?
Trzeba to nazwać niemoc i tyle. Albo Bóg, albo chujowina. Chujowina.
Kurwa, musi to być misja zaliczona przecież.
Że nie będę tak, kurwa, godzinę teraz patrzał w czarny ekran, ej.
No. A czekaj, jestem w tym miejscu, gdzie wiesz, gdzie niby ten chujafon był, co nie?
Mikrofon przez tą pojebaną grę mi się przewrócił.
Co się stało?
Mikrofon mi się przewrócił.
<laughs> Fuck, nagle jakieś, wiesz, się słyszę jak z kosmosu. Czekaj, jestem tu na środku, tu się wszystko pali. I tutaj niby ten wiesz, jestem idealnie w tym wskaźniku i on się nie rusza już.
Tak?
Aha, przy tych komputerach jestem i tu chuja jest.
No to uznajmy, że to jest koniec misji.
Może napierdalać w to, czekaj.
Uznajmy, że to jest koniec misji. Możesz uratować cele.
Kurwa. No ale głupie, to jest jakaś zbugowana misja może.
Możliwe, wiesz.
No tu nic nie ma, słuchaj, tego się ani zniszczyć nie da, ani nic.
No to jest zbugowana misja, no kurwa.
O, jest ta kropeczka jest twoja, ty.
O, widzisz?
Gdzieś była twoja kropeczka, poczekaj. Jesteś tam gdzieś w pizdu daleko, poza mapą.
No widzisz, widzisz, widzisz? Mówiłem. Dobra, no to jest zbugowana misja, tak to musicie zobaczyć, no.
Chujenka.
Jak to czasem wygląda w tej grze, ne?
Chujnia. Tak.
Żeby nie było, że tylko, wiesz, orzeszki pistacjowe, kurwa, nas tutaj spotykają. Są też czarne, ciemne dziury i misje, które są zbugowane, ne?
Ale gówno.
Nie?
Ja się zdenerwowałem.
Tak? Jest tak czy nie?
No nie wiem.
No to dobra, kurwa, mać, szczel w światło.
Czekaj, strzelę w światło. Nie. Kurwa, nie da się tego przejść. Jak może się nie dać przejść gry?
Dobra. No nie da się, bo jak jest zbugowana, to się nie da. Dobra, ludziska, trzymajcie się, trzymajcie, pa, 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 pa.
Mhm. Na razie.
<laughs> Był z wami Adi, tutaj z czarnej dziury nadaje.
Zero kurwicy.
<laughs> Jest z wami nineCATS.
<laughs>
Cześć.
Na razie.